Okej, więc oglądałem ostatnio ze znajomymi Mroczne Widmo i jakoś mnie naszło, żeby pogrzebać coś o najlepszej postaci w tej trylogii, Runie Haako. Okazuje się, że istnieje coś takiego jak neimoidiański ptak. Bardzo rzadki i bardzo cenny okaz. Początkowo ptaki miały wystąpić w tej scenie, gdzie miały zostać zagazowane, przez co Jedi mieli się skapnąć, że są gazowani. Ale nawet George Lucas stwierdził, że to głupie, więc trafiło to jedynie do adaptacji książkowej. I wtedy wchodzą legendy, które nie są już kanon, ale kiedyś były. Okazuje się, że Plagueis i Palpatine podarowali takiego rzadkiego ptaka Gunrayowi, po czym Palpatine zadzwonił do niego na holo Skype i powiedział: Elo, to ja dałem ci tego ptaka i pa teraz, zabiję go zdalnie swoją mocą. Na co Gunray stwierdził: O wow, to było cool. I zaczął z nim współpracować. Więc wszystko, co dzieje się w tych wszystkich filmach, wynika z tego, że Nute pierdolony Gunray dostał od Palpatina ładnego ptaka. I co najlepsze, to nawet nie był prawdziwy ptak, tylko klon, którego Plagueis zrobił na Kamino, by testować klonowanie. Jak można coś takiego wymyślić?